Faith is a principle of God, one of the biggest principles.
Wiara jest zasadą Boga, jedną z największych zasad.
Faith in God, in his almightiness, in his majesty, in his power.
Wiara w Boga, w Jego wszechmoc, w Jego majestat, w Jego moc.
Faith that what you pray for, you will receive.
Wiara, że otrzymasz to, o co się modlisz.
Many people, they can be praying with all of their heart, but the problem is, is that they just pray and that's it.
Wiele osób może się modlić z całego serca, ale problem polega na tym, że po prostu się modlą i na tym koniec.
They don't keep that faith alive in that prayer that they pray.
Nie podtrzymują tej wiary z modlitwy, którą zanoszą.
You can be crying to God with all of your heart, but you will probably not receive what you asked for if you let your faith out.
Możesz wołać do Boga z całego serca, ale prawdopodobnie nie otrzymasz tego, o co prosiłeś, jeśli odpuścisz w wierze.
When time passes and you haven't seen the answer to the prayer yet, that you give up.
Gdy czas mija, a ty nie widzisz jeszcze odpowiedzi na modlitwę, wtedy się poddajesz.
Many people, they are not receiving prayer requests that they have asked God for because they're not using this principle of faith.
Wiele osób nie otrzymuje odpowiedzi na modlitwy, które zanosili do Boga, bo nie stosują tej zasady wiary. Życie wierzącego to nie tylko wysyłanie próśb modlitewnych do Boga.
Life as a believer is not just sending prayer requests up to God.
Życie wierzącego to zarządzanie swoją wiarą, przez którą prosiłeś o tę rzecz.
Life as a believer is about stewarding your faith in which you ask for that thing, that you would keep stewarding that faith until you see it come to pass.
To zarządzanie tą wiarą, aż zobaczysz wypełnienie modlitwy. To jest chodzenie z zachowaniem zasady wiary.
That's walking in the principle of faith.